Zadanie 14 maj 2021. Ciąg Bn jest określony wzorem Bn równe 3n kwadrat odjąć 25n dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej 1. Dla n większego lub równego 1. Liczba niedodatnich wyrazów ciągu Bn jest równa. No i teraz pierwszy sposób. Jeżeli Bn jest równe 3n kwadrat minus 25n, a my szukamy niedodatnich wyrazów, czyli takich, które będą ujemne albo równe 0, czyli mniejsze lub równe, to znaczy, że 3n kwadrat odjąć 25n będzie mniejsze lub równe 0. No, n możemy wyciągnąć przed nawias, to jest już klasyczna nierówność kwadratowa. Z jednej strony dostaniemy n równe 0, a z drugiej 3n odjąć 25 równe 0, czyli 3n równe 25, więc n to 25 trzecich, czyli 8 całych i 1 trzecia. No jak sobie narysujemy taką parabolę, bo wykresem tutaj będzie parabola, to otrzymamy z jednej strony 0, a z drugiej strony 8 i 1 trzecią. Nasze n jest naturalne, no, interesują nas liczby większe lub równe 1, czyli dostaniemy jedynkę, dwójkę i tak dalej, aż do ósemki. Więc takich wyrazów będzie 8. Czy można było liczyć to inaczej? No oczywiście, może to była dłuższa metoda, ale jeżeli ktoś nie potrafi tego zrobić w ten sposób, to mógł napisać b1 równe 3 razy 1 do kwadratu odjąć 25 razy 1. No i okazywało się, że to było mniejsze od 0. Tak samo b2, b3 i tak dalej, aż do b8. B8 wyglądałoby następująco, czyli 3 razy 64 to 192 odjąć 200, czyli minus 8, o ile dobrze tu liczę. No i B9, czyli jest ujemne, ale B9 wyszłoby już dodatnie, więc i tak mielibyśmy te 8 pierwszych wyrazów niedodatnich.